Hejka, witam Was na kolejnym moim odcinku. Welcome my channel. Dziś będziemy rozbierać uszkodzone kamery od monitoringu. Zobaczymy, co tam będzie. Zobaczymy, ile całość waży. 1 kg 862 dekagramy ważą. Jakbyśmy sprzedali to, nie wiem, wymieszanym złomem, to by było złote 80. Złote 86. Uszkodzona jest. Kolejne pytanie. Ktoś tam się pytał, czemu to które rzeczy rozbieram, można by było za to wziąć więcej pieniędzy. <laughs> Odpowiadam. Bo mogę, bo chcę, a osoby, które czasem dawają na rozbiórkę na mój kanał, prywatnie tam z moich znajomych, czy gdzieś tam spoza tutaj YouTube'owych znajomych, nie chcą, żeby było sprzedawane, tylko po prostu, żeby było rozbierane, a ja też nie chcę popsutego sprzętu wystawiać, który sprzęt nie działa, bo nie czuję takiej potrzeby, żeby kogoś oszukiwać, czy komuś coś wciskać, że sprzęt działa, a się okazuje, że może sprzęt nie działa, więc wiecie, mogę sprzedać, a nie muszę. Mogę rozebrać, a nie muszę. Tak? Mój kanał, mój sprzęt, moje zasady, moje rozbiórki i tyle. I nie pytać, czy niektórzy tam, a bo ja bym na przykład za przeproszeniem, a bo ja bym to tam. Ty to byś sprzedał, ty byś na tym zarobił. Nie każdy sobie życzy. Ci, co wiedzą, o co chodzi, nie każdy chce, żeby było to sprzedane, tylko po prostu chce, żeby było rozebrane na moim kanale, albo może ja nie chcę sam też coś wciskać, bo nie wiem, czy sprzęt działa, wystawię to jako ten. I wolę to sobie jakoś, wiecie, rozebrać. Jest zawsze fajny jakiś odcinek, jeżeli wiem, że to działa, a widzę, że to jest popsute, no to nie sprzedam to jako ogólnie, bo mi się... A ja nie chcę tłumaczyć ludziom 50 wiadomościach tam kupujących, a Bo to działa, a panie to tamto. Nie chcę, nie sprzedaję i tyle. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego oglądania. Będzie złomik. Hu, hu, hu. Tylko teraz, kurczę, myślę, moi drodzy, czy ja mam końcówkę? Mam końcówkę. Dobra. To jest tak, to by musiało być, to będzie pewnie jak zwykle nasza standardowa dziesiątka. No, ma śrubki, złomik pewnie. Nie wiem, co tam siedzi. Mamy już troszeczkę aluminium. Super, cieszy mnie to. Tu będzie plastik. Wszystko na miejsce. Są tu jeszcze jakieś śruby dziesiątki. Dobra. Na razie przełożymy sobie ten. Kurczę, kurczę. Czy u was to tak zimno jak u mnie? Wieje wiatr, co chwilę pada. I mamy, zobaczcie, jakie piękne aluminium. Super. Co tu my mamy jeszcze ciekawego, moi drodzy? O, super. Tu widzę takie śrubki powciskane. Uhuhu. Tu też trzeba będzie powykręcać. Widzę, że ładnie poskręcane są. Wkrętarka jeszcze kręci, ale muszę naładować. Hiku, miku. Dobra.
Fiku, miku. Fiku, miku. Dobra. Najgorsze to jest to wyciągnąć. Wyciągniemy to jakoś. O, tu mamy kamerę. Widzę, że już tak troszeczkę uszkodzona, ale to nic. Jakiś podzespół jest, widzę. Będzie plastik. Plastik, plastik. Miedziuszka będzie. Super. Metalek. Myślę, że się, żeby może prędzej <clears throat> tę kamerę właśnie tą, to myślę, że zostawię, bo to może nawet gdzieś tam spieniężyć można. Zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy. Jak ktoś kupi, to kupi. Wystawić mogę, tak? Tam te wszystkie obudowy to są tak strasznie poniszczone, te obudowy to, że w środku kamery po prostu latają, więc nie wiadomo, czy to by było warto w ogóle, wiecie, on to jakiś pewnie, wiecie, o co chodzi, o. O, jest aluminium.
Zobaczymy, ile wyszło aluminium. Aluminium już wam mówię. Tu kabelki, tu to, tu to. Aluminium wyszło to 1 kilo 260 chyba. O. Już wam pokazuję. Wyszło 1 kilo 268 gramów. Nie wiem po ile. Po 6 zł. No plus minus 5, 6, 7,61. Padło. Super, bo to jest takie aluminium, takie konkretne już. Więc super. No i trochę złomiku. Nie licząc kamery, kamerę sobie zostawię, zobaczymy. Może ją wystawię w takiej, te wszystkie powystawiam w takim tym porozwierane. Może ktoś prędzej będzie chciał na części albo na coś, zobaczymy. 36 gramów jest złomików śrubek. Tego już nie liczę, bo to są takie właśnie parele, trochę kabelków widzę było. Kabelki też będą poprzerabiane. 36 gramów, zaraz zobaczymy. 36, no 36. No liczmy to tak samo, dobra. 46 gramów po złotówce. To będzie, to jest 5 groszy. 7, 7, 7,66 wpadło. Super, cieszę się. Jak się Wam filmik podobał, to łapkę w górę, komentarz. Tak jak mówiłem, zostawcie coś po sobie. To zostawiam, te kamery zostawiam, bo i tak nie odzyskam nic z nich. A nie chciałbym. One mogą być czasem dobre. Wystawię je jako Jaką nie wiadomo, ale sprawdzimy. Wiesz, zawsze można tu dostosować. Jak wam się filmik podobał, to zostawcie coś po sobie. Trzymajcie się do następnego, koleżanko i kolego.